Proszę Państwa, w związku z ostatnimi wydarzeniami w kraju oraz sytuacją za naszą wschodnią granicą, to jest wojną na Ukrainie, czy tam kurwa w Ukrainie, polski rząd postanawia zacieśnić współpracę z prezydentem RP. Współpraca ta dotyczy utworzenia nowej komisji do spraw szybkiego spierdolenia za granicę. My tu już z kolegami z klubu parlamentarnego zakupiliśmy bilety lotnicze do Rumunii. Prezydent organizuje jakieś zniżki grupowe na przejazd pociągiem, bo po Smoleńsku każdy kolejny prezydent twierdzi, że za chuja do samolotu nie wsiądzie, tym bardziej, że na kolejne miesięcznice w kalendarzu miejsca nie ma, a Kościół się uparł, że katolickie obchody ważniejsze i nie poprzesuwają tych wszystkich matek zielnych i innych Pokemonów. Dobra, kończymy to pierdololo, bo odprawa czeka. Specjalnie znosimy limity na ilość płynów w samolotach, żeby się nie nudziło. Do Rumunii trochę się przecież leci. Sayonara, alles.